Zarzut zabójstwa i składania fałszywych zeznań dla Mariusza W., komendanta policji z Białołęki. Prokuratura zarzuca mu zabicie biznesmena z Legionowa.
Zakończyło się przesłuchanie zatrzymanego oficera policji Mariusza W. Mężczyzna usłyszał zarzut z artykułu 148, a więc zarzut zabójstwa i zacierania śladów. W toku przesłuchania nie przyznał się do popełnienia zarzucanego czynu i złożył wyjaśnienia, które są niezbieżne, całkowicie odmienne ze zgromadzonym dotychczas w toku śledztwa materiałem dowodowym.
Według prokuratury policjanta łączyły z zamordowanym biznesmenem kontakty towarzyskie i finansowe. Dariusz S. został zastrzelony na początku lutego. W połowie marca jego spalone i poćwiartowane ciało znaleziono w lesie pod Legionowem. Po informacji, że podejrzanym o zbrodni jest wysoki oficer policji, komendant stołeczny zawiesił Mariusza W. w obowiązkach. Trwają badania broni służbowej komendanta z Białołęki, która według prokuratury posłużyła do zabójstwa. W sprawie zatrzymano także drugiego podejrzanego, który miał pomagać w zacieraniu śladów.